M O N S T E R, monsters, monsters, yes we are.
Hey, Frankie's got me falling apart. Uh, Draculaura stealing my heart. Claudine Wolfie make me holler at the moon. Honey, you're the finest fish in this lagoon. I clear the now, you so beguiled, even though you act so vile. And Deuce has stone cold style. These are my boobs, my skeleton crew, a little strange, but so are you. Don't you wanna be a monster too?
Pośpiesz się, Gulio! Piramidy szybciej budowali niż ty pedałujesz! Czy ona znowu się spóźnia? A!
Hej, hej, hej!
I ona się nagle obraziła i trzasnęła drzwiami. Czy ty mnie słuchasz?
U, tak.
Gulia?
Mm, fajny skuter.
Gulio, gdzie twój skuter?
Toralei go ukradła!
Oddawaj! Wzięła skuter! Tam jest kraina zombiaków!
Oni są wszędzie!
Ty wstrętna kocia złodziejko!
Myślicie, że go ukradłam? Nie, ja go tylko chciałam umyć dla niej.
Nie zapomnij umyć wszystkich zabrudzonych zakamarków.
To jest moja szczoteczka. Ochyda.